Czyli zapraszam na Badziew, tak?
Watch A S Wywiadu. Quinton Fortune.
Zapraszam na program Patryka Mirosławskiego. Agnieszka Radwańska.
Witam Państwa, Patryk Mirosławski, to jest program A S Wywiadu. Dziś w klubie Loża w Krakowie, w pięknych okolicznościach przyrody, ale przy temperaturze, której nie da się znieść. Jerzy Cierpiatka, dzień dobry.
Dzień dobry.
Spotkanie z legendą dziennikarstwa, wielki zaszczyt. Niech pan się teraz tłumaczy z tego, co powiedziałem.
No, przede wszystkim uważam, że to, co pan powiedział na wstępie, to jest grubą, grubą przesadą, naprawdę grubą. Wcale się nie czuję ani legendą, ani, ani, ani jakąś taką personą szczególnie, szczególnie znaczącą dla, dla prasy sportowej. Aczkolwiek, aczkolwiek miło mi po pierwsze słyszeć ten komplement, a po drugie też jakąś tam cząstkę do tego wniosłem, żeby, żeby, żeby poziom tamtej prasy, tamtej, bo, bo mówimy o pewnym okresie, jednak już zdaje się zamkniętym, żeby, żeby traktować w kategoriach poważnych i żeby to stanowiło jakby przesłanie dla tych następnych pokoleń dziennikarskich, które jednak myślę, że powinny się na dobrych wzorcach uczyć.
Uh-huh. Mój program ogląda dużo młodych ludzi, którzy pewnie pana nie kojarzą. Skąd się bierze... Znaczy ja wiem skąd, ale prosiłbym, żeby pan powiedział. Mm. Legenda dawnego dziennikarstwa krakowskiego, którego jest pan, znowu nie chcę być zbyt miły, ale powiem, że pomnikiem, albo żywym pomnikiem.
Nie, to muszę absolutnie skontrować ten, ten, ten po raz kolejny, dlatego że,
Zaraz wyjdzie na to, że pan mnie kontruje co pytanie.
że jest nie, nie, w żadnym wypadku tak nie będzie. Natomiast yy, tutaj po prostu muszę absolutnie i to, to nie, nie ze względów takich związanych z dyplomatycznymi kręgami, ile, ile, ile ze stanem faktycznym, muszę tutaj yy, pewne miejsce w szyku zachować i, i oddać, i pamiętać, i oddać, oddać yy, należne honory tym wielu moim kolegom, którzy, którzy na wyższym, na wyższych pułapach jednak operowali w sumie. Trudno jest to do uwierzenia pozornie, ale, ale proszę mi wierzyć, że tak było. I między innymi dlatego ten poziom, poziom gazety, w której miałem ogromną przyjemność pracować e, przez lat dwadzieścia kilka, e, a traktowany już niestety w kategoriach przeszłych. E, dzięki temu, dzięki temu, że, że, że poszczególni wykonawcy, że się tak wyrażę, prezentowali te, tak wysoki poziom, również poziom całej gazety był tak, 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 tak wysoki, czyli myślę tutaj oczywiście o krakowskim Tempie, które przeszło do niebytu niestety, ale to jest, jest, jest już jakby okoliczność, okoliczności bardzo złożone temu towarzyszyły.
Porozmawiamy o tym za chwilę, natomiast wcześniej chciałbym zapytać, co było siłą Tempa, bo mówiło się o tym, mówi się do dzisiaj o tym, że przegląd sportowy zawsze był
Bardzo proszę.
merytorycznie ubogim krewnym. Konkurentem oczywiście, ale takim ubogim krewnym z Warszawy. Że sport katowicki to w ogóle nie miał startu do Tempa. Że Tempo było robione mądrze, że Tempo było robione inteligentnie, że Tempo było robione z błyskiem, że Tempo to była ostatnia gazeta sportowa w Polsce, po którą sięgała inteligencja. Czy pan się z tym zgodzi?
I tak i nie. Myślę, że gwoli jakby historycznej zgodności z prawdą, myślę, że trzeba podzielić, podzielić ten rozwój, powiedzmy, powojennej, czy również przedwojennej prasy sportowej na, na jednak dwa takie yy, bardzo istotne rozdziały. Yy, Można dokonać pewnej cezury i, i, i wyznaczyć pewne granice pomiędzy jednym stanem a drugim. Yy, To Tempo było ubogim krewnym przeglądu sportowego i sportu przez długie lata i myślę, że dopiero w połowie lat osiemdziesiątych dokonał się taki zasadniczy przełom.
Mhm.
Może inaczej, wtedy zaczęły się pewne początki, pewien problem został zasygnalizowany, natomiast przełom się dokonał, powiedzmy, na przełomie osiemdziesiątych lat i dziewięćdziesiątych. Zgodzę się absolutnie natomiast z tym, że w dziewięćdziesiąte lata to było to, było to systematyczne podnoszenie prestiżu Tempa, yy, jego miejsca w hierarchii gazet sportowych i to był stan, który absolutnie odpowiadał rzeczywistości. To znaczy po prostu my już w tym czasie absolutnie nie czuliśmy żadnych kompleksów wobec przeglądu sportowego ani, ani sportu. Natomiast jeszcze na sekundkę jakby rozwijając ten, ten pierwszy wątek, natomiast proszę mi wierzyć, że wcześniej było zdecydowanie inaczej. Piłka nożna była absolutną domeną sportu, jeszcze od czasów naczelnego Tadeusza Bagiera i później Andrzeja Koniecznego.
Mhm.
Natomiast przegląd z całą plejadą świetnych dziennikarzy znakomicie uzupełniał to wszystko, był taką gazetą bardziej wszechstronną. To się, to się radykalnie zmieniło później, z tym się zgodzę całkowicie.
Dlaczego Tempo upadło? Ja wiem, że to jest pytanie tak szerokie, że można było o tym mówić dwa dni.
Znaczy myślę, że odpowiedź na to, na to pytanie wiąże się z poprzednią kwestią. Paradoksalnie było zbyt dobre, żeby się yy, utrzymać na rynku. Yy, I właściciele przeglądu sportowego zdali sobie doskonale sprawę z tego, że w ramach rosnącej konkurencji będzie czymś najbardziej bezpiecznym dla przeglądu sportowego yy, dokonać czegoś wprawdzie w rękawiczkach, yy, w, korzystając z pomocy znakomitych prawników, natomiast yy, zrobić coś, co pod względem takim no powiedzmy moralnym będzie, będzie jedną wielką gangsterką. Ja powtarzam to, co kiedyś, pogląd kiedyś wypowiedziany na, na, w jednym z felietonów i nadal upieram się, że, że pod względem y, moralnym y, to, co zrobił Przegląd, to było parszywe, to było absolutnie niegodne tych znakomitych tradycji Przeglądu właśnie, przedwojennych jeszcze, kiedy naczelnym Przeglądu był Kazimierz Wierzyński, czyli złoty medalista olimpijski, tylko nie w kategorii stricte sportowej, kiedy pracował tam tak znakomity dziennikarz jak Jan Erdman, kiedy po wojnie y, mieliśmy Zmarzlika, mieliśmy Cergowskiego, mieliśmy Jerzego Jabrzemskiego, mieliśmy całą plejadę wyśmienitych dziennikarzy i później to, co i trzymających się pewnej, pewnej takiej y, ogromnie istotnej dla sportu czystości reguł gry. Zostało to zbrukane, aczkolwiek mówię w pewnej takiej otoczce przyzwoitości, to znaczy my z Tempem się łączymy, yy, powstanie nowy tytuł, jeszcze lepszy i tak dalej. To były absolutne pozory. My mieliśmy w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy świętowaliśmy jubileusz pięćdziesięciolecia, mieliśmy pełną świadomość, że to jest, to są końcowe chwile Tempa, ponieważ za moment wejdzie monopolista na rynku, na rynku polskim i to będzie monopolista mocniejszy od nas.
Mhm. Mówi pan o Axelu?
Proszę?
Mówi pan o Axelu?
Tak, no Axel Springer, natomiast mówimy o Marquardzie w sumie jako już taką osobę, takiej osobie, która oficjalnie sygnowała ten pomysł.
Mhm.
Mówię również o tych panach, którzy stanowili świtę Marquarda. Nie zapomnę tego, jak właśnie na tym wspomnianym jubileuszu pan Dąbrowski, jeśli dobrze pamiętam, taką łamaną polszczyzną, roztaczał świetlane perspektywy przed Tempem. W sytuacji, kiedy wszyscy dziennikarze Tempa wiedzieli, że za moment będzie rozmowa się skończy, a jeśli się nie skończy, to już na, przy zachowaniu absolutnych pozorów gry, reguł gry, czyli, czyli że tak de facto to będzie jeden tytuł, znaczy niby będą dwa tytuły, ale w zasadzie zawartość będzie bardzo podobna z mikroskopijnym wkładem Tempa, jeśli chodzi o zawartość całości.
Mhm. Z- zatrzymajmy się na chwilę przy tym. Jak to wyglądało? Jak wyglądało zamykanie tempa, przejmowanie tempa przez przegląd sportowy po to, by to tempo upadło?
Dokonywało się to etapami. Myślę, że
Bo wiemy, bo wiemy, że Warszawa w ogóle wysyłała do Krakowa, prawda, swoich, swoich ludzi często, którzy nie robili, może często to nie, to, to nie jest najlepsze słowo, ale którzy nie robili dobrej roboty dla was.
znaczy...
Mam na myśli na przykład pana Rodzińskiego.
A to było już później, to było później.
Aha.
Pan, pan Lodziński, a później pan Kołtoń jakby zamykali ten pochód, kończyli całą imprezę.
Mhm.
Natomiast, natomiast myślę, że ja wcale nie, nie jestem dobrego zdania o tych panach, natomiast myślę, że gwoli sprawiedliwości należy zaakcentować coś, co jest, stanowi istotę sprawy, to znaczy to, że te decyzje zapadły na, na wyższych szczeblach, zdecydowanie. Ostatnio w Niemczech powódź nawiedziła taką piękną miejscowość Passau.
Tam była siedziba tego koncernu. W sumie miałem przyjemność być tam kilkakrotnie. I myślę, że tak samo jak w przypadku prasy sportowej, tak samo też na wysokich kręgach dokonał się zupełny, zupełnie nowy podział rynku w ogóle w prasie.
Mhm.
Proszę zwrócić uwagę, że potężne tytuły, tak jak na przykład Trybuna Robotnicza, która, która sięga, której nakład dla Gierka sięgał ośmiuset tysięcy w sobotnich wydaniach, yy, przestała istnieć. Mnóstwo tytułów przestało istnieć. Natomiast jeśli chodzi o yy, sportową stronę zagadnienia, yy, przegląd uderzał w, dwutorowo. Przeglądowi równie, równie aczkolwiek w drugiej kolejności, yy, zależało na tym, żeby również zawłaszczyć monopolem na Śląsku. Stąd ogromne problemy sportu katowickiego również. Krótko po złożeniu wizyty w dwa tysiące czwartym roku przez pana Ziębę i Kołtonia, podczas której wizyty pan Zięba był raczył, raczyć przekazał, był, raczył przekazać, że kończy się cała rozmowa. Niebawem ta sama ekipa pojechała do, do, do Katowic z identyczną misją, żeby, żeby zamknąć sport. Przegląd poszedł w moim przekonaniu w złym, absolutnie złym kierunku, jakby wracam do tego, o czym pan mówił poprzednio. To znaczy stał się gazetą stricte informacyjną, przechył w kierunku moje, ukochanego przeze mnie futbolu był tak oczywisty i tak nieznośny w odbiorze, że to rodziło bardzo określone konsekwencje dla odbiorców.
Mówiło się o tym przegląd piłkarski.
Przegląd piłkarski to jest, wie pan, to, to, to był zabieg sztuczny. Ja bym zrozumiał, gdyby, gdyby yy, znakomity sport katowicki, który w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, jeszcze pięćdziesiątych dysponował całą plejadą no, wyśmienitych speców, takich jak Maliszewski przykładowo, czy, czy Wiesław Kaczmarek, który też to, też to robił, czy Stasiu Penal świętej pamięci.
Mhm.
Gdyby sport wtedy, w latach sześćdziesiątych poszedł w kierunku takiej monokultury piłkarskiej, to miałoby to, miałoby to być może pewien sens z tego względu, że pod względem wykonawczym byłoby to, byłoby to łatwiejsze do, do przeprowadzenia.
Mhm. Okej, o przeglądzie jeszcze za chwilę porozmawiamy, bo ja mam wrażenie, że dzisiaj to jest, jak mówi Janusz Basałaj, naj, najnudniejsza gazeta świata.
Mhm.
Ja się pod tym podpisuję w pełni. Natomiast yy, mówi pan o tym, jak, jak przegląd przejmował yy, Tempo.
Mhm.
Jak wyglądała ta ostatnia faza? Jaką rolę w tym odegrał Roman Kołtoń? Jaką rolę w tym odegrał Waldemar Lodziński?
Myślę, że, że redaktor Lodziński mimo wszystko wierzył w to, że ta możliwość jest, możliwość jakby uratowania pewnych, pewnych granicach samodzielności Tempa, w pewnych, mówię, w, bardzo, w takich bardzo zawężonych ramach, że jeszcze jest to wykonalne, bo to dało się wyczuć w momentach, kiedy, w momencie, kiedy przez ładnie kilka miesięcy czynił starania, żebym wrócił do Tempa. Wie pan, ja wyszedłem w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, ja miałem jeszcze gwarancję czteroletniej pracy w Tempie, ale z dnia na dzień, dosłownie jeszcze z domu wychodząc rano, nie wiedziałem, że w południe już będzie po temacie.
Mhm.
Ta decyzja była decyzją spontaniczną, ale dobrze się złożyło, bo bardzo taka wpływowa osoba z Warszawy przyjechała wtedy do Tempa i my dosłownie tak ad vista podjęliśmy decyzję, że, że w sześć osób wychodzimy z tego, z tego bałaganu, bo nie, nie miało to po prostu żadnego sensu. Ja nie widziałem sensu w tym, żeby przez cztery lata, wie pan, sygnować własną osobą działalność z gruntu fałszywą.
Mhm. Tak, tylko to nie jest proste, bo pan o tym mówi tak, a wyszedłem tak, jakby pan szedł do knajpy i z niej wyszedł. Natomiast ludzie mają kredyty, ludzie muszą płacić rachunki, a umówmy się, dziennikarze prasowi nawet wtedy, dzisiaj to już w ogóle, to nie są ludzie, którzy zarabiają krocie.
Tak. Zdecydowanie. Bezwzględnie tak. Wie, wie pan, każdy, każdy podejmował, dokonał swojego wyboru. Część kolegów, i nie da się ukryć, że pod względem towarzyskim pewna rysa powstała wówczas, podjęła decyzję, że zostają w tym, w tym właśnie świadomi tych, tych, tych jakby swoich codziennych życiowych e, problemów. I e, nie, my tego nie przyjęliśmy gładko, natomiast, natomiast przyjęliśmy to mimo wszystko ze zrozumieniem, dlatego że, że wie pan, każdy w tych takich momentach przełomowych musi decyzję podejmować.
Mhm.
Ja nie, nie miałem żadnych zobowiązań natury rodzinnej, kredytowej, więc wyszedłem. Podjęliśmy próbę powalczenia, powalczenia na rynku. Powstał tytuł Super Tempo. Eee, Przegląd był do sprawy przygotowany w przeciwieństwie do nas, był przygotowany perfekcyjnie. Po dziewiątym numerze w Boże Ciało dostaliśmy od pani sędziny Nowakowskiej nakaz sądowy zamknięcia połączony z klauzulą natychmiastowej wykonalności, zakaz wychodzenia na rynek. Ciekawostka polega na tym, że było to w Boże Ciało o trzynastej dwadzieścia, ta decyzja przyszła. W związku z powyższym ani w czwartek, ani w piątek, ani w poniedziałek, bo przecież już sobota, niedziela, sobota i niedziela nie można było niczego, żadnej konwakcji przeprowadzić.
Mhm.
Więc ta gazeta miała na starcie zostać unicestwiona. Także panią, panią sędzinę Nowakowską serdecznie pozdrawiam w sumie, bo to było i, i życzę jej równie takiej uciążliwej pracy w inne rocznice Bożego Ciała, bo to było świetne. My drugi raz zostaliśmy zmuszeni do zmiany tytułu po czterdziestym numerze, ale byliśmy przygotowani, mieliśmy jeszcze trzeci tytuł. Popełniliśmy dużo błędów, dlatego że po prostu Nasza determinacja była tak ogromna, że mimo, powiedzmy, osiągnięcia merytorycznego poziomu na, na wysokim pułapie, my, nie byli, my popełniliśmy błędy natury logistycznej, a o nich trzeba było zacząć. Nie, nie powinniśmy iść wtedy z przeglądem na konfrontację, trzeba było przy skromnych środkach trzeba było jednak ten pierwszy okres przetrwać. Wybraliśmy konfrontację taką rynkową.
Mhm.
E, nie wiedzieliśmy o tym, że przegląd jest tak znakomity w kręgach sądowniczych i skończyło się to, jak się skończyło. E, ja dlatego powiedziałem, że nigdy nie wracam już do tematu pod tytułem Tempo, skoro w Warszawie nic nowego się nie zmienia. Jednak się zmieniło, dlatego że redaktor Lodziński zaproponował, pojawił się w Krakowie i zaproponował powrót do Tempa. Wie pan, ja jestem osobą sentymentalną, lubię, lubię właśnie powroty, jednak, choć wiedziałem, że to jest bardzo ryzykowne przedsięwzięcie i po, nie wiem, po chyba dziewięciu miesiącach nalegań, może nalegań, no rozmów w każdym razie, negocjacji wróciłem i to była jedna z najfatalniejszych decyzji, jaką w życiu podjąłem.
Mhm.
Ja zdałem sobie sprawę dosłownie po trzech czy czterech miesiącach, że to wszystko, co stanowiło grunt naszych ustaleń, a co stanowiło dla mnie z kolei warunek do powrotu, czyli samodzielność, trzymanie się, y, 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 możliwość wypowiedzenia się szerokiego na określone tematy. One były precyzyjnie określone.
Mhm.
To nie zostanie do, to słowo nie zostało dotrzymane. W związku z powyższym na to wszystko nałożyło się już w październiku, nałożył się nowy pomysł, żeby przegląd stał się jeszcze bardziej, nie wiem, faktem, super ekspresem, w sensie również layoutu pewnego. I jak usłyszałem z ust redaktora Lodzińskiego, że tutaj jednak grafik ma decydujące słowo, bo on, on decyduje, jak to ma wyglądać graficznie, a zawartość merytoryczna idzie w tym momencie na, zupełnie na dalszy plan, czy praktycznie nie ma żadnego znaczenia, więc e, powiedziałem sobie wtedy, ja nie mam czego tutaj szukać po prostu.
Mhm.
E, kilka miesięcy później e, aha, a redaktor Lodziński powiedział wtedy, ale komu się nie podoba, to zawsze może odejść, zostaniemy się w zgodzie i tak dalej. No i tak się stało, bo życie, wie pan, bywa przewrotne, że to z redaktorem Lodzińskim za wcześniej niż z nami się przegląd sportowy rozstał. Ja nie wnikam, mnie to kompletnie nie interesuje, jakie były, jakie były, wie pan, powody tego, tego.
Mhm. A redaktor Roman Kołtoń, jaką odegrał rolę w tym wszystkim?
Redaktor Roman Kołtoń przyszedł już w zasadzie w momencie, przed, do, w momencie, kiedy...
Bo wiem, że przyjechał do Krakowa, wręczył wszystkim wypowiedzenia, tak?
Tak, ale to już była sprawa, sprawa mm, przesądzona. Przyszedł, wręczył wypowiedzenia, natomiast zdecydowanie gorszą rolę tutaj mu, muszę oddać yy, sprawiedliwość. Zdecydowanie w sposób skandaliczny zachował się pan Zięba, który, który yy, cały zespół zgromadził w sali, w której jest zakaz palenia, yy, po czym poinformował, że ten zakaz istnieje i, i należy się do niego stosować, przy czym wyjął papierosa, zapalił i powiedział, ale mnie to nie dotyczy, przy, przy czym w jednej ręce trzymał papierosa, a drugą rękę trzymał w spodniach, w kieszeni spodni. Także to już pomyślałem sobie, to jesteś, misiu, na naprawdę wysokim poziomie i nieprzypadkowo jesteś prezesem takiej firmy akurat.
Czy to było gnojenie yy, ze strony tak zwanej Warszawki?
Wie pan co, myślę, że, że ja bym tego w takich kategoriach nie, nie rozpatrywał.
W takim najgorszym stylu.
Bardziej, wie pan, bolesne było to, że to było takie, wie pan, to było takie sztuczne, takie, inaczej, takie bez pozbawione żadnej refleksji wykonywanie poleceń góry, ponieważ liczył się cel, jaki ma być osiągnięty, czyli tempo ma zniknąć z powierzchni w sumie. Proszę zwrócić uwagę, że wbrew pozorom do tego dochodzono latami.
Mhm.
Goście z przeglądu wiedzieli doskonale w sumie, jak to zrobić. Że w momencie, kiedy nagłaśniać będą sprawę, czy ktoś nagłośni sprawę z tego względu, ze względu na raptowność wydarzeń, to wtedy, wtedy podniesie się, podniesie się być może jakiś protest na rynku ogólnopolskim i, i wtedy ten, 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 ten rozgłos był przeglądowi kompletnie niepotrzebny, bo oni w gruncie rzeczy wiedzieli w sumie, jaka była, jaka była geneza, jaka, jakie były intencje, jakie były metody podjęte przez przegląd.
Czy dzisiaj praca w przeglądzie sportowym, po tych wydarzeniach, o których pan mówi, ale też czytając tę gazetę, to jest obciach?
Powiem panu tak, yy, ja zawsze byłem przyzwyczajony do, do pełnienia przez gazety pewnej funkcji. Jest to szczególnie istotne w obecnych czasach, kiedy gazeta jest programowo spóźniona, bo musi, musi być z oczywistych względów programowo spóźniona yy, w stosunku do internetu. Prawda? W związku z powyższym, jeśli, jeśli yy, wydarzenie dzisiejsze może być skomentowane w gazecie dopiero jutro, w gazecie jako takiej, to siłą rzeczy informacja jako taka jest informacją wtórną, prawda? Już nie ma czegoś takiego jak, jak przez lata całe, że dziennikarz był przede wszystkim źródłem informacji. Znaczy inaczej, on zdobywał informację na tej zasadzie. Teraz ta informacja za moment, oczywiście ktoś tę informację zdobywa, ale w momencie, kiedy ta informacja idzie, a idzie w pierwszej kolejności do internetu, ta informacja yy, staje się informacją anonimową. W związku z powyższym yy, uważam, że yy, przegląd powinien pełnić funkcję zdecydowanie bardziej komentatorską, od, odnoszącą się do, odnoszącą się do tego, co stało się wczoraj, godzinę temu, być może pewne sytuacje przewidywać, ale to wszystko na bazie jakiejś takiej, no powiedzmy, mówiąc górnolotnie, takiego publicystycznego podejścia do sprawy.
Mhm.
Natomiast obawiam się, bo miałem, ja, ja nie jestem regularnym czytelnikiem przeglądu, natomiast obawiam się, że ten pogląd, w sumie to założenie, o którym ja panu mówię, z mojej perspektywy jak najbardziej słuszne, jest absolutnie niewykonalne ze względu na właśnie brak możliwości wykonawczych i tutaj jest, tutaj jest ogromny problem. E, powiem panu tak, e, myślę, że ci wielcy, ci, którzy tworzyli potęgę przeglądu, czyli poczynając od, od yy, Rosenstocka, od Synowca, od yy, Wierzyńskiego, mówię o latach przedwojennych i później jeszcze całej plejady Strzeleckich, jednego i czy drugiego, yy, oni się przewracają w grobach.
Mhm.
Z dwóch powodów. Z powodu, z powodu Zacznę od tego takiego dla nich nieistotnego jakby e, powodu. E, z powodu z, e, tego absolutnie zbrukania zasad fair play, jeśli chodziło, jeśli chodzi o sytuację związaną z, z, ze zlikwidowaniem tempa. Ale to jest jakby z ich perspektywy e, chyba, no, ma, byłoby to mało bolesne. Natomiast, natomiast oni muszą się przewracać w grobach z tego względu, jeśli, jeśli mają tam gdzieś na, na, na górze możliwość czytania przeglądu sportowego, bo jestem przekonany o tym, że po pierwszej czy drugiej próbie oni by trzeciej już nie, nie, nie przetrwali, choć już tam są tam, tam wysoko. Po prostu to jest coś, co urąga, urąga, e, urąga no przynajmniej takiemu elementarnemu, elementarnemu poziomowi. E, poza tym sposób podejścia do sprawy taki, wie pan, taki od strony już nie kibica, ile kibola. Chryste Panie, gazeta jest do tego, żeby, wie pan, żeby jednak tę opinię publiczną kształtować. Ja tego nie jestem w stanie y, pojąć. A po trzecie, y, został zgubiony ten jakże istotny moment dla przeglądu, wie pan, gdzie były tam, tam była pewna harmonia. Nawet można było powiedzieć, że piłka była, miała swoje miejsce oczywiście, ale piłka nigdy nie była traktowana na zasadach tak szczególnie, szczególnie y, nadzwyczajnie. Piłka, piłka była lekkoatletyka, był świetny boks, byli świetni dziennikarze i też sukcesy znakomite przecież. I, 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 i było miejsce na publicystykę. Przegląd zaczął, ten późniejszy przegląd w latach osiemdziesiątych zaczął odchodzić od tego, a później już poszedł w sposób taki, w taki ślepy, ślepy zaułek.
Mhm.
Wie pan, jeśli do tego nało- do, dołożyć te błędy natury merytoryczne, jakie po prostu, jakich jest, no zdarzają się często i w tym momencie nawet nie rozwijajmy tematu.
Zdarzają się często.
To wszystko daje to taki bardzo nie, nieciekawy obraz. Miałem przyjemność porozmawiania, pozwoli pan, że, że, że nie, nie powiem o, nie mam po prostu jakby dyspozycji do tego, ale proszę mi wierzyć, że to była osoba, która, z której Maciej Żura, z którą Maciej Żurawski, e, którą Maciej Żurawski zna dobrze i z drużyny, o, tak, tak to powiem.
Jasne. Mhm.
I kiedyś sobie rozmawiamy właśnie, to rozmowa, osoba nie, nie, bardzo wrażliwa, bardzo, bardzo inteligentna i taka, wie pan, zdystansowana do tego, co, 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 co nas otacza na tym rynku prasowym. I my na ten temat właśnie rozmawialiśmy jakby przy okazji i ów ktoś powiedział, wiesz, wie pan co, rozmawiałem z jednym z dziennikarzy, yy, to jest kolega, to był kolega, bo nie wiem jakie są teraz relacje, Kołtonia, Romana Kołtonia, i mówi, powiedziałem mu wprost, nie gniewa się w sumie, ale ta gazeta nawet nie nadaje się do zawijania w niej śledzia. I to jest, wie pan, to było bardzo niegrzeczne w sumie, bardzo takie yy, Bardzo takie utrzymane, może w złym tonie.
Mhm. To powiedział Szczęsny.
Natomiast, natomiast to pan to <laughs> powiedział
To powiedział yy, Maciej Szczęsny.
w tym, w tym momencie, ale dobrze, że wie pan, że są osoby, które nie patrzą w sposób, w sposób taki, taki, że, że są osoby, które są w stanie po prostu ogarnąć to w jakichś takich kategoriach normalności, aczkolwiek to, co się wszystko dotyczy przeglądów od wielu, wielu lat jest absolutnie anormalne, absolutnie anormalne.
Mhm.
Tutaj pan powiedział o Januszu Basałaju, przecież Janusz pamięta doskonale ten czas, kiedy ten przegląd, z którym, proszę mi wierzyć, z dziennikarzami przeglądu nasze relacje, relacje i dziennikarzy, i tytułów jako takich, były przecież przez całe lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte nienaganne. To było świetne. Później, później to wszystko, co się stało, nie przełożyło się oczywiście na ten grunt koleżeński, bo trudno mieć do szeregowych pracowników, czy nawet funkcyjnych pracowników przeglądu, trudno mieć pretensje o to, co się stało.
No jasne.
Natomiast, natomiast yy, my nic złego nie mamy do tego. Natomiast mam za złe decydentom w sumie i tym osobom, które były w pierwszym szeregu, wykonując te decyzje, te decyzje, przepraszam, że aż tak bardzo skomplikowały, skomplikowały mnie i mnóstwo kolegów życie zawodowe.
Mhm.
Że do tego momentu zaczęło się szukanie, wie pan, jednego, drugiego, trzeciego źródła. Ten rynek jest absolutnie zawężony. Ja powiedziałem, że ja stosuję zasadę, nie wiem, czy to można polemizować, czy ona jest słuszna, czy nie, ale ja do nikogo, wie pan, nie dzwonię, nie, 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 nie zgłaszam swojej osoby. Natomiast cieszę się, że dzięki świetnym kontaktom z Andrzejem Gowarzewskim, i te kontakty trwają już od dziewięćdziesiątego pierwszego roku, znaczy w sensie takiej współpracy stałej, bo, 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 bo znaliśmy się już wcześniej, że ja od czasu do czasu otrzymuję od niego zlecenia, kiedy mogę po prostu, wie pan, tak, tak po staremu od strony tej czysto dziennikarskiej y, y, rzucić temat, zaproponować, podyskutować, jak ten temat ma być napisany y, i, i, i pewne rzeczy, pewne rzeczy.
Mhm. Co pan, czym pan się zajmuje dzisiaj, oprócz tego, że czasem współpracuje z Gowarzewskim?
Pracuję, pracuję jako rzecznik Małopolskiego Związku Piłki Nożnej. Współpracuję z portalem internetowym,
To jest Super Tempo kropka p l, czy jak to się nazywa?
tak, Sportowe Tempo, sportowe tempo kropka p l.
Sportowe Tempo, przepraszam.
Z tym, że to jest taka bardziej luźna, powiedzmy, współpraca.
Mhm.
No, jestem związany bardzo blisko z Garbarnią jako klubem, które, mówię pan, który jest, zawsze był mi bliski sercu, ponieważ od starego stadionu, mieszkam w tym samym domu od urodzenia, od starego stadionu dzielił nas, nie wiem, osiemset metrów, więc to byli moi, moi idole, teraz koledzy. Pracuję, no, w drugiej lidze jesteśmy, przeżywamy ogromne problemy, mamy e, sporo zastrzeżeń co do polityki obecnie prowadzonej przez P Z P N, która niestety nie uwzględnia sytuacji finansowej w sumie tych klubów, które są na tym są, znajdują się w drugiej czy trzeciej kolejności odśnieżania i, i to jest trochę bolesne.
Mhm.
Wczoraj się dowiedziałem, że, że w przyszłym sezonie za rok druga liga będzie się składać już tylko z jednej, będzie jednoczłonowa. To jest zły pomysł absolutnie, ale jakoś sobie poradzimy i, i marzymy o tym, żeby ta świetna piłka, jaka była kiedyś na Ludwinowie, jaka w ogóle była w Krakowie, już nie mówię o Żurawskiego pokoleniu, bo to pokolenie grało najlepiej w sumie. Nie było takiej Wisły, proszę mi wierzyć. Yy, rozmawiam ze Zdziskiem Kapką, z Adasiem Musiałem, yy, oni są zgodni, z Kackiem Kmiecikiem. My graliśmy ekstra, ale mówi, ta, ta, te lata, pierwsza połowa lat osiemdziesiątych yy, ubiegłej dekady, to było, to było coś kapitalnego. To była Wisła, którą się chciało oglądać w sumie. Ja mam nadzieję, że ta, że ta piłka do Krakowa wróci, aczkolwiek e, e, gdybym miał szczerze że, e, powiedzieć, czy kiedy ona wróci i czy, e, to, to bym nie wiedział kiedy, i, ale na pewno bym powiedział, że nie wróci szybko niestety. Obawiam się, że to będzie bardzo, ale to bardzo długi i żmudny proces, będący konsekwencją no, fatalnych błędów, jakie przez lata popełniano, a, a nie liczono się ze skutkami tych decyzji.
Musimy kończyć, bo się ugotujemy. Dziękuję, że pan wpadł do naszego programu.
Dziękuję pięknie.
Wielki zaszczyt. No i mam nadzieję, że parę rzeczy wyjaśniliśmy
Super, no. Super. Dziękuję panu pięknie.
ludziom z Warszawy. No i teraz właśnie tam wracamy.
Dziękuję.
Dziękuję. Jerzy Cierpiatka, były dziennikarz Tempa, był moim i Państwa gościem.